Szok w Ekstraklasie. Grał z Lewandowskim w Lidze Mistrzów, wyląduje w Radomiaku. Jeszcze 2 lata temu grał z Robertem Lewandowskim w Lidze Mistrzów, a dziś jest o krok od Ekstraklasy. Zaledwie 2 lata temu wychodził w pierwszym składzie potężnego FC Porto na mecz fazy grupowej Ligi Mistrzów przeciwko naszpikowanej gwiazdami FC Barcelonie. Na boisku mijał się z Ilkayem Gundoganem i Robertem Lewandowskim. Dziś, w jednym z najbardziej sensacyjnych, nieprawdopodobnych i absolutnie szokujących transferów tego lata, ląduje w Radomiaku Radom. Tak, dobrze słyszycie. To nie jest żart. Jak donosi doskonale poinformowany dziennikarz Szymon Janczyk z portalu Weszło, Romario Baro, były wielki talent portugalskiej piłki, pomocnik, o którego swego czasu pytały takie firmy jak Juventus czy Real Madryt, jest o krok od podpisania kontraktu w polskiej Ekstraklasie. Jak to w ogóle możliwe? I jak Radomiakowi udało się dopiąć taką bombę transferową? Aby zrozumieć skalę tej sensacji, musimy najpierw zrozumieć, kim jest Romario Baro. To 25-letni środkowy pomocnik, który jest wychowankiem i przez większość swojej kariery był zawodnikiem jednego z największych klubów w Portugalii, FC Porto. To właśnie tam, w drużynach młodzieżowych, brylował i uchodził za jeden z największych talentów w kraju. Jego potencjał był tak ogromny, że jego nazwisko regularnie pojawiało się w notesach skautów największych europejskich marek, w tym właśnie Juventusu i Realu Madryt. I choć ostatecznie nie zrobił aż tak gigantycznej kariery, jak mu wróżono, to wciąż jest to zawodnik o CV, jakiego w Radomiu prawdopodobnie jeszcze nie widziano. Najlepszym dowodem na jego jakość jest fakt, że jeszcze 2 lata temu, w sezonie 2023-2024, zagrał od pierwszej minuty w meczu Ligi Mistrzów przeciwko FC Barcelonie. To jest absolutny szczyt, piłkarski kosmos, o jakim większość zawodników z naszej ligi może tylko pomarzyć. Dlaczego więc piłkarz o takim potencjale i takim doświadczeniu nie zrobił wielkiej kariery w Porto? Jak to często bywa w przypadku wielkich talentów w gigantycznych klubach, problemem okazała się niezwykle silna konkurencja. Ostatecznie piłkarz nie zdołał na stałe przebić się do pierwszego zespołu Smoków. Był kilkukrotnie wypożyczany do innych drużyn, by zbierać doświadczenie. Miniony, ostatni sezon spędził w szwajcarskim FC Basel. I co ważne, nie był to sezon stracony. Z tym znanym klubem sięgnął po Mistrzostwo Szwajcarii, występując w 20 spotkaniach ligowych i zdobywając jedną bramkę. To pokazuje, że wciąż jest to zawodnik o wysokiej jakości, ograny na solidnym, europejskim poziomie. I właśnie teraz, po powrocie z wypożyczenia, stało się jasne, że w Porto wciąż nie ma dla niego miejsca. I tę sytuację w sposób absolutnie mistrzowski postanowił wykorzystać Radomiak Radom.
Jak donosi Szymon Janczyk z Weszło, Romario Baro już w najbliższy czwartek ma zjawić się w Polsce, by przejść testy medyczne, po których podpisze kontrakt z Radomiakiem. Co najważniejsze, Portugalczyk nie trafi do Ekstraklasy na zasadzie wypożyczenia, a transferu definitywnego. Jak udało się Radomiakowi przekonać takiego giganta jak Porto do sprzedaży swojego wciąż wartościowego zawodnika? Kluczem do sukcesu okazała się niezwykle inteligentna konstrukcja całej transakcji. Radomiak, jak czytamy, wynegocjował stosunkowo niewielką, okazyjną sumę odstępnego. W zamian za to zgodził się jednak oddać FC Porto duży procent od jego kolejnego, przyszłego transferu. To jest sytuacja win-win. Radomiak, za niewielkie pieniądze, sprowadza zawodnika o nieprawdopodobnej jakości, który ma potencjał, by stać się absolutną gwiazdą ligi. A Porto, które nie widziało dla niego miejsca w składzie, wciąż zachowuje udział w jego karcie zawodniczej i może zarobić na nim w przyszłości, jeśli ten odpali w Polsce i zostanie sprzedany dalej za większe pieniądze. Transfer Romario Baro do Radomiaka Radom to historia, która wymyka się wszelkiej logice. To opowieść o wielkim talencie, który po zderzeniu ze szczytem Ligi Mistrzów szuka odbudowy i stabilizacji w zupełnie nieoczekiwanym miejscu. Dla Radomiaka to transfer dekady. A dla samego zawodnika to gigantyczna szansa, by wreszcie stać się liderem, absolutną gwiazdą i na nowo rozpalić swoją karierę. Czy ten nieprawdopodobny ruch okaże się strzałem w dziesiątkę? Jedno jest pewne, w tym sezonie oczy całej piłkarskiej Polski będą zwrócone nie tylko na czołowe kluby, ale także, ze zdziwieniem i ogromną ciekawością, na Radom. Romario Baro jeszcze 2 lata temu grał przeciwko Barcelonie w Lidze Mistrzów, a teraz Ekstraklasa. Jak myślicie, czy odpali w Radomiaku? Piłka nożna ogień.